Funkcja liniowa f przyjmuje wartość dwa dla argumentu zero. Jak to zapisać? Dla argumentu zero funkcja przyjmuje wartość dwa. Inaczej mówiąc, punkt zero, dwa należy do wykresu tej funkcji. A ponadto wiemy, że f od cztery odjąć f od dwa jest równe sześć. Wyznacz wzór funkcji f. Zacznijmy od tej pierwszej informacji. Skoro funkcja przechodzi przez punkt zero, dwa, to znaczy, że wyraz wolny b będzie równy dwa, bo to jest przecięcie z osią y. Zatem już wiemy, że wzór naszej funkcji to ax dodać dwa. Cóż my jeszcze wiemy? Wiemy, że f od cztery minus f od dwa to jest sześć. Policzmy f od cztery. Wartość funkcji dla argumentu cztery, czyli za x daje czwórkę. cztery razy a, cztery a. Dodać dwa. A ile to jest f od dwa? Czyli wartość funkcji dla argumentu równego dwa. Za x wstawiam dwa. dwa razy a to dwa a, dodać dwa. Muszę to teraz wykorzystać tutaj. F od cztery to cztery a plus dwa. Odejmuję f od dwa, czyli dwa a plus dwa i powinienem dostać sześć. Opuśćmy nawias. To minus dwa a minus dwa równe sześć. Niewiadome na lewą, czyli dwa a równe, to nam się skróci, sześć. Dzielę obie strony przez dwa, nasze a jest równe trzy. Zatem zapiszmy wzór naszej funkcji. F od x równe nasze a było tutaj, zatem wstawiam za a trzy x dodać dwa. To jest odpowiedź do zadania. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.